Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj 27, sobota, przed moimi urodzinami. Urodziny mam 29 kwietnia, czyli w poniedziałek, ale dziewczyny kazały mi być gotową na godzinę 14 dzisiaj i szykują dla mnie jakąś niespodziankę. Wiem tylko tyle, że mam zabrać ze sobą kostium. Podejrzewam, że to będzie coś z basenem. Fajnie by było, jakby była też sauna, bo miałam dosyć napięty tydzień, a na saunie to tak po prostu wszystko z człowieka schodzi, wybaca to co złe, wszystkie toksyny, także myślę, że by mi się to przydało. Brałam też maseczki do tego celu, bo słyszałam, że właśnie w saunie jest sobie fajnie zrobić maseczkę, czy to właśnie na twarz, czy nawet na włosy. Założyłam sobie, kochani, zwykłą białą bluzkę, tutaj na głowie mam opaskę i do tego, kochani, mam te spodnie marchewki. One są wiązane w talii. To ja jeszcze pakuję ostatnie manaty, a my widzimy się już pewnie z dziewczynami.
Happy birthday!
Co tam macie dla mnie?
Proszę bardzo, no sama zobacz.
O Jezu, jakieś winko. A gdzie jedziemy?
A przed siebie. Nie wiem, bo tam nie byłyśmy jeszcze.
Nie byłyśmy tam?
Nie.
Ja myślałam, że jedziemy do Otrębus.
Nie. Patrz, jaka zmyłka.
Nie, nie idzie. Kurde. O Jezu, co to takie pięknego?
No, to właśnie włącz.
Co to jest? Ja w ogóle nie znam tej marki.
No właśnie tak stwierdziliśmy, że kupimy ci coś innego.
Żebyś nie znała czego.
Żebyś...
BH Cosmetics. Nie znam. Magnetyczna jest.
Nie umiem się tym czasem obsługiwać.
Aha.
Ja nie wiem, co mam chodzić w ustawienia.
Tutaj są rozświetlacze.
Nie wiem, tak jak zobacz jeszcze raz, co tam napisali, bo to
Mapy?
I cienie.
tam... No, cienie i rozświetlacze i bronzery.
Wow, i lustereczko. Nie jedziemy tam, gdzie myślałam. Dobra, to się odezwę, jak już dojedziemy. I jak już będę wiedziała. Znowu się czuję, jakbym była na Panieńskim. <laughs> Porywacie mnie. Jechałyśmy, jesteśmy w Radziejowicach, w hotelu Afrodyta i widzę, że tam jest business and spa, tak? A Sylwusia mówiłaś. To wchodzimy.
Wyszłyśmy już, słuchajcie, z hotelu. Byłyśmy w hotelu Afrodyta w Radziejowicach i było, no po prostu było super. Mi się podobało, dziewczyny, że no naprawdę, naprawdę, ale było fajnie. Tak się zrelaksowałyśmy, to nam było potrzebne chyba, nie? W tym momencie. Ale normalnie czuję taką inną skórę, powiem wam, nie?
Ja też. Ale to jest takie fajne uczucie.
Nawet taka miła jest skóra, trochę się świeci.
Jak to robić w domu taką saunę sobie? Ja nie wiem, jak to robić.
No chyba trzeba z ręcznikiem nad miską siedzieć.
Na twarz.
Teraz ruszamy dalej.
To tutaj.
Jedziemy na piwko. Na piwko sobie chyba tak, do Biesiadowa, nie? I tak się już powoli się kończy ten dzień, już jest 7:00, ale było fajnie.
Zleciała.
Tak szybko czas zleciał tam, naprawdę. Potem jeszcze zjadłyśmy super kolację. Naprawdę było dobre jedzenie tam, nie?
No, bardzo dobre jedzenie, tak.
A na ustach mam w ogóle Maybelline Stay Matte Ink, tylko nie pamiętam, jaki to jest kolor. Pamiętacie? Nie mówiłam wam, ja też nie wiem. Ale słuchajcie, zjadłam taką tłustą kolację, nie? No przecież ten makaron był tłusty. I nic się nie ruszyło, nawet nic na serwetce nie zostało, więc to są moje ulubione szminki. Dzień dobry kochani, witam Was już w niedzielę. Wczoraj byłyśmy jeszcze w Biesiadowie, zjadłyśmy jeszcze na dodatek pizzę i słuchajcie, w domu byłam dopiero tak koło 10. Zabawa się nie kończy, dzisiaj świętujemy dalej, dzisiaj mamy taki dzień rodzinny. Wpadają do nas rodzice Kamila, przyjedzie też mój brat. Zrobimy taką małą imprezkę. I słuchajcie kochani, moja mama zamówiła dla mnie też tort. I tort jest po prostu bombowy. Na pewno wam pokażę, jak już będzie stał na stole. Zabieram się teraz za robienie makijażu. Rano byliśmy jeszcze z Kamilem na siłowni. Teraz mamy godzinę po 12. Goście będą się zjeżdżać tak około godziny 15. Ale naprawdę wczoraj było bombowo, super. Dziękuję dziewczynom, że zrobiły mi taką niespodziankę. Naprawdę nie spodziewałam się, że pojedziemy do takiego fajnego spa. Myślę, że stół, przygotowania, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko ustroiłyśmy, to wam jeszcze, kochani, pokażę. No i oczywiście pokażę wam mój makijaż, który wykonam sobie dzisiaj paletką, którą dostałam od dziewczyn. Widzicie, moje oczy są jeszcze nieruszone dzisiaj, także będę je zaraz malować i pokażę wam, co z tego zaraz wyjdzie.
Kochani, już jest dawno po imprezce, ja się już zdążyłam wykąpać, przebrać w piżamkę. No i zmykam do spania. Imprezka była przednia, dostałam naprawdę piękne prezenty. Za wszystkie bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jestem już taka padnięta, kochani, że nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się z wami pożegnać, życzyć wam miłego dnia albo miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Jeśli film wam się podobał, no to klasycznie zostawiacie kciuki w górę. Jeśli jesteście tutaj nowi, no to możecie nacisnąć przycisk subskrybuj, wtedy będziecie na bieżąco z moimi filmami. Ja się już z wami dzisiaj żegnam. Buziaczki, do zobaczenia, pa pa.